Powiem Wam, że od tego wydarzenia minął już ponad tydzień, a ta wiadomość nadal cieszy. To, że prezydent Nawrocki nie jedzie do Kijowa, to pewnie wiecie. I bardzo dobrze, bo ileż można? Zawsze to Polska leciała jako pierwsza z pomocą, z darami, z czołgami, z kredytami, a na końcu jeszcze z bukietem kwiatów i przeprosinami, że tak mało przynieśliśmy. A tym razem Nawrocki mówi: pan prezydent Zełenski chce porozmawiać? Zapraszamy do Warszawy. I to się nazywa partnerskie podejście. Nie na klęczkach, nie całowanie po dłoniach, tylko normalnie pociąg Warszawa, witamy. I wiecie co? Ja to szanuję, bo wreszcie mamy prezydenta, który potrafi powiedzieć: pomagać? Tak. Służyć? Nie. Bo partnerstwo to nie jest wtedy, gdy jeden siedzi w fotelu, a drugi klęczy i jeszcze dziękuję za taką możliwość. Miłego dnia dla Was. Hej!